Dzień dobry w Kąciku Wrażliwości. Dzisiaj odcinek trochę inny znowu, bo nie napisałam tak szczegółowego scenariusza jak zawsze, ale myślę, że temat jest ważny i myślę, że mam dużo na ten temat właśnie do powiedzenia. A zacznę pytaniem. Czy usłyszałyście kiedyś, że jesteście zbyt wrażliwe? Albo że nie można wam już nic powiedzieć, bo niepotrzebnie się obrażacie, że unosicie się, że nie macie luzu albo dystansu do siebie? Albo czy usłyszałyście, że bierzecie wszystko za bardzo na poważnie, za bardzo do siebie, że nie można już z wami rozmawiać normalnie i w ogóle, że jesteście takie delikatne. I chodzi mi tutaj o sytuację, kiedy mówicie głośno o tym, że jakieś dane zachowanie wam się nie spodobało, was skrzywdziło, uraziło, że coś było nie na miejscu, że jakieś pytanie było niestosowne, albo jakiś komentarz był po prostu zupełnie niepotrzebny. I zaczynacie mówić o tym, jak się z tym poczułyście, jak to odebrałyście, no i właśnie druga osoba mówi wam, ale ty jesteś wrażliwa. Ach, tobie już nic nie można powiedzieć. Przejdę od razu do sedna tego, co chcę dzisiaj przekazać, bo wydaje mi się, że jest tak i myślę, że niektóre z Was mogą się z tym utożsamić, że właśnie kiedy słyszymy, że jesteśmy zbyt wrażliwe, zbyt kruche, zbyt delikatne, że bierzemy do siebie te wszystkie zachowania, te wszystkie słowa, to może nam to dać do myślenia w tym sensie, że może to zasiać w nas takie wątpliwości, że może rzeczywiście jesteśmy zbyt delikatne, zbyt takie słabe psychicznie, że nas to uraziło, że coś poczułyśmy, kiedy usłyszałyśmy jakiś komentarz, kiedy inna osoba reprezentowała dane zachowanie, to my wtedy coś poczułyśmy i że to jest coś niewłaściwego, że nie powinnyśmy tak odczuwać danego zachowania, że coś jest z nami nie tak. I też komunikaty tej drugiej osoby w pewnym sensie wpędzają nas w poczucie winy i właśnie jeszcze bardziej potęgują to poczucie, że reagujemy w sposób niewłaściwy, że ten nasz sposób reakcji jest taki zawyżony i zupełnie nieadekwatny do tego, co się stało. I ja chcę podzielić się takim moim przemyśleniem i moim spojrzeniem na tę sytuację. I chcę powiedzieć, że to wcale nie jest tak, że jesteśmy zbyt wrażliwe albo zbyt kruche, bo w rzeczywistości wymaga to wielkiej odwagi i takiej siły wewnętrznej, żeby wybrać tę postawę asertywną, żeby wyznaczyć granice. To wymaga wielkiej odwagi i siły psychicznej, żeby nazwać jakieś zachowanie krzywdzącym, żeby głośno powiedzieć i przyznać i przed sobą, i przed innymi ludźmi, że coś nas skrzywdziło, że coś nas zabolało, że nie ma w nas zgody na jakieś zachowanie.
To według mnie wymaga wielkiej odwagi, naprawdę wielkiej, żeby wyrazić takiego rodzaju sprzeciw. I o wiele łatwiej jest siedzieć cicho, uśmiechać się, obracać w żart coś, co zabolało, zakuło, zamiast zmierzyć się z tymi emocjami, zamiast zmierzyć się z tym wszystkim, co pojawiło się w nas po tym danym zachowaniu, komentarzu, słowie. To jest bezpieczniejsza opcja, żeby zamieść to pod dywan i udawać, że nic się nie stało, bo to nie wymaga twojego wysiłku, żeby odezwać się. To nie wymaga twojej odwagi, tej odwagi, o której mówię, odwagi, żeby powiedzieć coś. Coś, czego druga osoba prawdopodobnie nie chce usłyszeć, czego się nie spodziewa, na co być może nie jest gotowa. Ile razy obracałaś w żart coś, co cię zakuło, zabolało, przekroczyło? Ile razy uśmiechałaś się, żeby być sympatyczną, żeby utrzymać pozory, że wszystko jest w porządku, żeby druga osoba odebrała cię jako osobę taką, która idzie z prądem, taką, która jest taka lekka, luźna, wszystko można powiedzieć, zawsze można się z nią śmiać, żeby nie pomyślała ta druga osoba, że jesteś spięta, że jesteś jakaś problematyczna, roszczeniowa, że łapiesz za słówka. Ile razy zrobiłaś coś takiego, a w środku mając cichą nadzieję na to, że druga osoba się odczepi, że druga osoba zmieni temat, albo w jakiś magiczny sposób sama domyśli się, że postąpiła niewłaściwie, sama przeprosi i zacznie mówić o tym, że ej, wiesz co, to chyba nie było zbyt miłe z mojej strony, albo to chyba nie było na miejscu, żebym tak powiedziała. A potem wracałaś do domu i jeśli miałaś bliskie osoby obok siebie w tamtym czasie, którym mogłaś zaufać, to może mogłaś z nimi porozmawiać o tym, co naprawdę poczułaś. Może miałaś wtedy taką możliwość, żeby opowiedzieć o tym, jak naprawdę chciałaś się zachować, co naprawdę chciałaś zrobić, zamiast tamtego uśmiechu, pod którym wszystko ukryłaś. A być może nie miałaś takich osób. Być może nie miałaś nikogo, z kim mogłabyś tak otwarcie, szczerze porozmawiać i ukryłaś to w sobie, zakopałaś to. I to być może gdzieś wciąż w tobie żyje. To takie poczucie niewypowiedzianego bólu, niewypowiedzianego przekroczenia. A wszystko ukryte pod uśmiechem i pod taką chęcią, żeby ktoś cię polubił, żeby, no właśnie, żeby nie powiedział tego, co całe życie słyszałaś, że jesteś zbyt delikatna, zbyt wrażliwa, zbyt krucha. I wrócę jeszcze do tego, co powiedziałam, że zamiatanie pod dywan tego, co naprawdę czujesz, że to jest łatwiejsza opcja, bo tak powiedziałam. Ale też chcę doprecyzować, że mam na myśli to, że jest to z początku łatwiejsze.
Bo prowadząc rozmowę z osobą, która przekracza twoje granice, na tamten moment łatwiejszą opcją wydaje się właśnie milczenie albo ucieczka. Ucieczka w jakiś inny temat, ucieczka z tej sytuacji, na przykład wymówienie się, bo musisz iść, bo się spieszysz, bo ktoś czeka, bo ktoś dzwoni. Albo właśnie przemilczenie, kiedy zamiatasz pod dywan siebie, swoje prawdziwe emocje, swoje prawdziwe myśli i tę budzącą się chęć zareagowania w sposób asertywny. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię. Taką chęć, która jest jak taka mała iskierka. Kiedy dzieje się sytuacja, która cię przekracza. Sytuacja, w której czujesz, że bardzo chcesz coś powiedzieć, bardzo chcesz teraz właśnie odezwać się, ale nie robisz tego z jakiegoś powodu. Potem o czymś innym zaczynacie rozmawiać i nagle czujesz, że ten moment, kiedy mogłaś się odezwać, kiedy mogłaś powiedzieć o czymś na głos i naprawdę być szczera z drugą osobą, że ten moment minął i masz w sobie takie poczucie właśnie niewypowiedzianych słów, czegoś, co w tobie utknęło, w tobie jest i nie masz pojęcia, jak teraz wrócić do tamtej konwersacji, do, do tamtej części rozmowy, żebyś znowu mogła o tym powiedzieć. I to jest właśnie coś, co mam na myśli, kiedy mówię o tej małej iskierce, o tej chęci zareagowania w sposób asertywny. I kiedy ta iskierka zostanie zdeptana przez różne elementy w tobie, przez być może lęk przed tym, jak druga osoba zareaguje, przez wymaganie co do samej siebie, że zawsze musisz być osobą ustępliwą, miłą, grzeczną, taką, która jest dla ludzi i sprawia, że inni ludzie czują się z nią dobrze. To kiedy ta iskierka zostanie zdeptana, nie ma możliwości rozwinąć się w płomień, bo ją depczemy, żeby nie wybuchła, byleby nic nie powiedzieć, co może zranić drugą osobę, co może sprawić, że ktoś sobie o nas coś złego pomyśli, co może sprawić, że ktoś się obrazi, ktoś przestanie z nami rozmawiać, żeby tylko się uśmiechnąć i niech już ta osoba sobie pójdzie. Niech już temat się zmieni, już zapomnijmy o tym, co było, ale tak naprawdę my nie zapominamy, bo my to cały czas przenosimy w sobie, przechowujemy. To uczucie właśnie zdradzenia siebie, to uczucie przekroczenia. I takie wyjście z początku jest łatwiejsze. To jest ta pierwsza część, kiedy nadal jesteś w cztery oczy z osobą, która przekroczyła cię, która jakoś zachowała się w sposób, który cię skrzywdził. To jest łatwiejsza część dlatego, bo nie musisz mierzyć się z dyskomfortem. Tym dyskomfortem przyznania przed sobą, że jesteś zraniona.
Że często jesteś rozczarowana, że ważna dla ciebie relacja, że ważna dla ciebie osoba, albo osoba, z którą utożsamiałaś pewne nadzieje, zraniła cię i przekroczyła. Nie musisz mierzyć się wtedy z trudem ubrania twoich myśli w słowa i wypowiedzenia ich na głos. Nie musisz mierzyć się z lękiem i niepewnością dotyczącą tego, jak zareaguje druga osoba. Czy nie odrzuci cię, czy nie przestaniesz być akceptowana przez nią. Dlatego to jest ta łatwiejsza część tej opcji, czyli tego milczenia, tego niewypowiedzenia, tego swojego bólu, rozczarowania, zranienia. To jest łatwiejsza część niestawiania granic. Trudniejsza część tego milczenia przychodzi z czasem, kiedy ta relacja zmienia się w relację nieustannie przekraczającą cię. Bo kiedy nie stawiasz granic i nie komunikujesz na bieżąco, że coś cię rani, że na coś nie masz w sobie pozwolenia, że nie chcesz takich zachowań doświadczać, że poczułaś się w ten sposób z danym zachowaniem czy z danym komentarzem. Jeśli tego nie komunikujesz, to druga osoba nie to, że jest złym człowiekiem. Często ta druga osoba nie jest świadoma tego, że coś cię zabolało. I w momencie, kiedy dana relacja zmienia się w relację, w której jesteśmy nieustannie przekraczane, to rozumiemy, że to nasze milczenie i zamiatanie spraw pod dywan, zamiatanie siebie pod dywan i tego, co czujemy i jak się czujemy z danymi zachowaniami, rozumiemy, że to nie jest ta droga. Że nie tędy droga, to nie jest rozwiązanie, które sprawi, że będziemy szczęśliwe w naszych relacjach i w naszym życiu i z osobami, które nas otaczają. Ale wtedy pojawia się takie wyzwanie, że tak naprawdę nie wiemy, jak zakomunikować to, co czujemy i to, jak się czujemy w, te, w tej danej relacji, bo już przez wiele miesięcy, a czasami wiele lat żyłyśmy właśnie w ten sposób, że zamiatałyśmy siebie pod dywan. I zamiatałyśmy pod dywan to, co w tej małej iskierce, w tym przypływie chęci bycia asertywną chciałyśmy powiedzieć, ale z różnych powodów pozostało to niewypowiedziane. I teraz jest trudno zacząć o tym mówić. Trudno jest zacząć o tym rozmawiać. A kiedy jeszcze mierzymy się z tymi wszystkimi komentarzami, że co w nas wstąpiło, czego myśmy się nasłuchały i naoglądały, dlaczego nie da się z nami normalnie porozmawiać, bo wszystko nam nie pasuje, dlaczego jesteśmy takie przewrażliwione na swoim punkcie. Zaczynamy słyszeć: dziewczyno, gdzie jest twój dystans? To był tylko żart. Czemu ty bierzesz wszystko tak poważnie?
Naprawdę można zwariować i w swojej głowie zacząć myśleć, no coś jest chyba ze mną nie tak, prawda? Bo z jednej strony nie czujesz się dobrze w tych relacjach, a z drugiej strony, kiedy zaczynasz o tym mówić i to komunikować, okazuje się, że to z tobą jest coś nie tak i że ty jesteś zbyt delikatna, zbyt krucha i zbyt, zbyt wrażliwa, ale przecież czujesz to, co czujesz. Przecież czujesz się zraniona, przekroczona, czujesz się po prostu nieszanowana. Czujesz, że nie chcesz, żeby ta relacja tak wyglądała, jakakolwiek by to nie była relacja, czy przyjacielska, czy romantyczna, czy zawodowa, czy relacja z rodziną. A jak już jesteśmy przy rodzinie, to ponieważ nie mam scenariusza, to pozwolę sobie zrobić taką dygresję. Zauważam taki wzór, że w rodzinie pojawiają się często takie komentarze. Szczególnie od osób starszych, od starszych pokoleń. I ja nie chcę generalizować, bo wiem, że ludzie są różni, niezależnie od tego, w jakim roku się urodzili. Nie możemy przypisywać wszystkich cech pod jedno pokolenie, ja to rozumiem. Jednak widzę ten taki wzorzec po prostu, że ludzie, którzy są starsi, nasi rodzice, dziadkowie, ciocie, wujkowie mogą reprezentować właśnie takie zachowania atakujące i wykazywać brak zrozumienia dla naszej asertywności. I mogą wtedy pojawiać się właśnie takie komentarze, że z tobą się nie da rozmawiać, albo że ja bym się nie obraziła, gdybyś ty mi to powiedziała. I to często są komentarze naprawdę głęboko przekraczające. Pytania głęboko intymne, które są zadawane przy wigilijnym stole, przy spotkaniach rodzinnych. Pytania, które nas bolą i pytania, na które w ogóle nie chcemy odpowiadać. I myślę, że nie jedna rodzinna kłótnia wywodzi się właśnie z takich przekraczających zachowań i z próby wytłumaczenia tym ludziom, że to jest moja granica, ja tu już nie chcę wchodzić, to jest zbyt intymne albo nie uważam, żeby to zachowanie, ten komentarz były odpowiednie. Te osoby właśnie z tych starszych pokoleń, które sądzą, że stawianie granic i takie bycie osobą asertywną i takie mówienie głośno o tym, że dane zachowanie mnie zraniło, że dane zachowanie nie jest czymś, co chcę, żeby w ogóle miało miejsce przy tym stole. Myślę, że takie osoby, które tak sądzą, że właśnie stawianie granic oznacza bycie osobą słabą, kruchą, wrażliwą, bez dystansu, to często są tymi osobami, które tak właśnie zostały nauczone i dorastały w otoczeniu, które nie akceptowało sprzeciwu, nie akceptowało granic i nawet nie akceptowało tego, że szacunek jest dwustronny. Możecie podzielić się swoimi obserwacjami w tym zakresie. Ja obserwuję, że często ten szacunek dla naszych rodziców, dla naszych dziadków nie jest czymś, co działa w dwie strony. To znaczy młodsze pokolenia są zobowiązane do tego, żeby szanować starsze osoby, Natomiast nie działa to w tę drugą stronę. I starsze osoby nie mają obowiązku szanować młodszych, szanować ich przestrzeni, szanować ich zdania, ich decyzji, ich wyborów życiowych i tego, jakie są ich wartości. Może zbaczam już tutaj za bardzo z pierwotnego tematu odcinka, ale chcę jeszcze dokończyć, że według mnie to jest duża taka możliwość z jednej strony, a z drugiej duży ciężar tego, że pojawiają się takie pierwsze osoby w danej rodzinie, które przełamują te schematy myślowe. Przełamują te takie pewnego rodzaju zwyczaje panujące w danej rodzinie, że na przykład właśnie ten szacunek jest jednostronny i że dziecko, nieważne czy jest jeszcze małe, czy już jest dorosłe, ale wciąż jest dzieckiem, wciąż jest gdzieś tam najmłodszym członkiem rodziny, że to dziecko można traktować jak się chce. Można wszystko mu powiedzieć, o wszystko zapytać. Ja nieraz spotkałam się z takimi różnymi komentarzami od różnych ludzi i jednym z takich moich ulubionych jest: o, Paulina, przytyłaś. <laughs> Jak spotykałam się po jakimś czasie właśnie z moimi różnymi bliskimi osobami z rodziny. I kiedy byłam nastolatką i właśnie dorastałam i moje ciało się zmieniało, to jakoś tak niedobrze czułam się z takim komentarzem. Wypowiedzianym oczywiście z uśmiechem na twarzy, ale coś jednak było tam takiego, co sprawiało, że wiecie, o co chodzi, ja bym tego nikomu nie powiedziała. O, przytyłaś, ciociu. Więc dlaczego w drugą stronę jest to powielane, prawda? Ja wiem, ja wiem, być może chodzi o to, że ktoś nie wie, co powiedzieć, ktoś po prostu chce być miły, chce zacząć rozmowę, ale nie wie od czego, od jakich słów i po prostu chce tak zagadać, ale nie za bardzo właśnie ma te zdolności do tego tak zwanego small talku. Ja to rozumiem, jeśli chodzi o, wiecie, taki mój logiczny umysł. Natomiast wydaje mi się, że teraz z dostępem do psychoedukacyjnych treści, z dostępem do tych wszystkich podcastów, treści w social mediach, do różnego rodzaju też profesjonalnego wsparcia psychologicznego, tak? Bo przecież teraz o wiele więcej jest dostępnych właśnie psychoterapii, konsultacji psychologicznych, jakichś sesji coachingowych. Teraz mamy taką możliwość, żeby rozwijać siebie, poznawać siebie i dbać o siebie, że myślę, że coraz częściej i coraz więcej osób ma takie doświadczenia, że już nie chce tolerować i akceptować tego, co było kiedyś. Jak na przykład gdy byliśmy dziećmi czy nastolatkami i słyszałyśmy różne takie przekraczające komentarze, różne takie komentarze, które po prostu były smutne i przykre i takie niemiłe, tak? Tak, tak bez wyczucia były rzucane, jako taka właśnie zaczepka. Jeśli jesteś jedną z tych pierwszych osób w swojej rodzinie, czy w ogóle w swoim otoczeniu, które zaczyna stawiać granice, zaczyna być osobą asertywną, zaczyna mówić otwarcie o tym, co czujesz, co myślisz, jak coś odebrałaś i w jaki sposób chcesz być traktowana. Jeśli jesteś jedną z tych pierwszych osób, które zaczynają to robić, to ja chcę, żebyś wiedziała, że jest wiele innych osób, które doświadczają podobnego doświadczenia i podobnego przejścia, podobnej zmiany w tym środowisku. Chcę wykorzystać tą platformę, którą mam tutaj, ten mój podcast i wszystkie inne miejsca, w których jestem w internecie, żeby zebrać Was w tym sensie, że piszecie do mnie wiadomości prywatne albo gdzieś komentujecie. No i wiadomo, jak to jest. Jeśli to są wiadomości prywatne, to tylko ja to widzę. Jeśli to są jakieś komentarze, to widzi to więcej osób, ale też nie jest to zebrane w jednym miejscu. Więc chcę, żebyście wszystkie i wszyscy wiedzieli, którzy słuchacie tego podcastu, że nie jesteście sami i same w tym, czego doświadczacie. Jest to trudne i macie prawo odczuwać to w ten sposób. Macie prawo czuć, że kurczę, jest mi ciężko. Jest mi ciężko, bo tak mało osób mnie rozumie. Jest mi ciężko z tym, że jestem sama w tym, jak myślę. Jest mi ciężko, bo wszyscy nagle uważają, że jestem czarną owcą w rodzinie, że ja się tylko potrafię kłócić, albo że jestem kimś, z kim nie można już normalnie porozmawiać. A przecież ty wiesz, że można z tobą normalnie porozmawiać. Ale rozmową nie jest to, kiedy ktoś ci mówi: o, przytyłaś, albo o, znowu jesteś sama. I to, że ktoś ci mówi, że jesteś zbyt delikatna, zbyt krucha jak na ten świat, że jesteś przewrażliwiona, że nie masz dystansu, że nie rozumiesz żartów i te wszystkie inne rzeczy, które już tu mówiłam, które ty słyszałaś, chcę, żebyś pamiętała, że to nie zawsze jest prawda. A może jest tak, że to właśnie ty masz tą odwagę, żeby nie zamiatać tego wszystkiego pod dywan, żeby nie kumulować w sobie tych emocji, tych momentów przekraczania siebie, zdradzania siebie, tych momentów, kiedy się nie odezwałaś, kiedy coś cię zabolało, tych momentów, kiedy wszystkie twoje uczucia i myśli zostały niewypowiedziane i tak się w tobie zbierają przez lata.
I żyjesz cały czas z takim poczuciem, że nikt cię nie rozumie, że nikt się nie domyśla, co czujesz, czego potrzebujesz w relacjach. Jesteś po prostu taką niewypowiedzianą osobą, która sobie żyje i stara się płynąć z nurtem rzeki, płynąć tak, żeby wszyscy ją lubili, żeby wszyscy dobrze o niej myśleli, bo co ludzie pomyślą, prawda? A potem się okazuje, że budzisz się i jesteś bardzo nieszczęśliwa w życiu. I w ogóle to wszystko potoczyło się nie tak, jak chcesz. A jeszcze spotykasz się z jedną osobą, drugą, idziesz do pracy i okazuje się, że jesteś tak bardzo nieszanowana. Masz w sobie takie poczucie, że nikt tak naprawdę nie bierze cię na poważnie. Że nikt tak naprawdę nie potrafi uszanować tego, jaka ty jesteś. Nikt nie widzi wartości w tobie. I nagle jesteś zła na cały świat. Bo ludzie są straszni, bo ludzie są okropni, bo ludzie są tacy niewrażliwi, nieżyczliwi i nikt cię nie rozumie. I może to właśnie jest nie bycie zbyt wrażliwą, przewrażliwioną i kruchą, kiedy mówisz o tym, co ci się nie podoba, kiedy mówisz o tym, jak się czujesz, kiedy komunikujesz innym ludziom siebie, żeby mogli cię zrozumieć, może to wcale nie jest bycie przewrażliwioną, może to jest bycie osobą odważną. Bycie osobą, która jest na tyle odważna, żeby zaryzykować zewnętrzną akceptację dla siebie. Dlatego, żeby ze sobą być szczerą, żeby dla siebie być dobrą, żeby dla siebie być życzliwą i żeby uszanować to, co ty czujesz. Bo jeśli czujesz się zraniona, skrzywdzona, przekroczona, jeśli czujesz, że dany komentarz był niekomfortowy i aż cię po prostu skręca, ale nic nie mówisz, ale siedzisz cicho, to jak potem masz siebie szanować? Jak potem masz czuć się dobrze w życiu? Kiedy na każdym kroku powtarzasz to zachowanie i na każdym kroku nie szanujesz siebie. Ja używam takiego określenia zdradzasz siebie. Kiedyś dostałam komentarz, że nie jest to dobre określenie, ale ja je bardzo lubię. Ja właśnie myślę, że to jest zdradzanie siebie. Tak jak mówimy o relacjach z innymi ludźmi, kiedy ktoś nas zdradzi, to myślimy wtedy o tym, że no co, że ktoś nas okłamał, zawiódł nasze zaufanie, że tak bardzo komuś zaufałyśmy, a on to wykorzystał. Albo że tak bardzo komuś zaufałyśmy, a on nie bierze naszego dobra pod uwagę i robi cokolwiek, nas krzywdząc, to czy to nie jest to samo, co my robimy w sytuacjach, kiedy nie stawiamy granic, kiedy pozwalamy innym ludziom traktować nas w sposób, w którym, z którym czujemy się źle, czujemy się niekomfortowo, to czy to nie jest zdradzanie samej siebie? Bo przecież my też mamy relacje ze sobą. Więc skoro zdrada istnieje w relacji z innymi ludźmi, to dlaczego nie może istnieć też w relacji z nami?
w relacji własnej, kiedy my zdradzamy siebie po to, żeby przypodobać się innym ludziom, a same zostajemy z brakiem szacunku dla siebie i dla tego, kim jesteśmy jako osoba. Więc zapraszam Was tym odcinkiem do tego, żeby zmienić wewnętrzną narrację, którą pewnie słyszycie od lat. O tym, że kiedy stawiacie granice, jesteście asertywne i mówicie głośno o tym, jak się z czymś czujecie, to że wtedy jesteście zbyt delikatne, że wtedy jesteście przewrażliwione i że nie macie dystansu do siebie. A może wcale nie o to chodzi? Może chodzi o to, że osoby, które wygłaszają takie właśnie komentarze, same nie mają tej odwagi, żeby postawić się, w cudzysłowie, innym ludziom. Żeby powiedzieć, hej, wiem, że chciałeś, żeby to było śmieszne, ale mnie to zabolało. Bo to jest odwaga. Jestem pewna, że każda osoba, która kiedykolwiek próbowała stawiać granice, która kiedykolwiek próbowała powiedzieć o tym, co naprawdę czuje, myślę, że każda osoba dobrze wie, o czym teraz mówię. To nie jest łatwe, żeby odezwać się, żeby znaleźć w sobie tę właśnie siłę wewnętrzną, żeby zamiast uśmiechnąć się, zamiast obrócić w żart, żeby powiedzieć, słuchaj, zabolało mnie to. Poczułam się tak i tak z tym komentarzem. Nie podoba mi się sposób, w jaki to powiedziałaś. Bo to jest bardzo odważne. I to wymaga wielkiej siły i wielkiej też miłości do siebie i szacunku do siebie, żeby zaryzykować sympatię innych osób, żeby zaryzykować to, co sobie inni o mnie pomyślą. A czy mnie ktoś polubi? A czy ta osoba będzie chciała ze mną spędzać czas? To jest wielka odwaga, żeby przenieść i jakby obrócić tę narrację i zacząć zastanawiać się, czy ja chcę spędzać czas z osobą, która w ten sposób mnie traktuje. Czy ja polubię tych ludzi? Czy ci ludzie są ludźmi, którym ja będę w stanie zaufać? Czy ci ludzie są ludźmi, którzy będą wspierać mnie w moim życiu? I wybieranie postawy asertywnej zamiast postawy unikającej to jest właśnie taka zmiana. Zmiana tego podmiotu. Zamiast pytać, czy oni mnie polubią, zaczynamy pytać, czy ja chcę być z nimi w kontakcie. Czy ja chcę mieć ileś lat takiej relacji. Czy ja przez następne te ileś lat chcę codziennie spotykać się z ludźmi, którzy zupełnie nie rozumieją, z czym czuję się dobrze i nawet być może nie chcą tego zrozumieć, bo nie chcą mnie wysłuchać, bo od razu mówią mi, że nie mam dystansu. Być może nagram cały odcinek na temat tej właśnie zmiany podmiotu pytań, które sobie zadajemy, bo myślę, że to jest duża zmiana, która całkowicie zmienia nasz pogląd na życie.
Ale to w innym odcinku. Dajcie znać, jak ten odcinek Wam się podobał, jak lubicie takie właśnie moje luźniejsze pogadanki, luźniejsze rozkminki i różne dygresje. I co? Życzę Wam pięknego poniedziałku i do zobaczenia za tydzień w Kąciku Wrażliwości. A jeśli nie oceniłyście jeszcze podcastu na Spotify czy innych platformach, gdzie słuchacie, to będzie mi bardzo miło, jeśli dacie pięć gwiazdek. Miłego dnia!